Wpłacając minimum 8,40 na CSGO Skinsa z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z 5 kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli ją zgarniecie, otrzymacie na ekranie komunikat: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku, jak widać, znajdujemy się na CSGO Skinsie, a ja tylko na sam start przypomnę Wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie 2,10 oraz 10% do doładowania. W dzisiejszym odcineczku przejdziemy sobie do kolejnej skrzyneczki eventowej, będzie to skrzyneczka GETAWAY Case. Więc przechodzimy sobie od razu do niej bez zbędnego przedłużania. 84 zł za skrzyneczkę, za 3 skrzyneczki 252 zł. No i sprawdźmy sobie, co tu ciekawego będzie nam lecieć. Zaczynamy sobie od Gold Tootha, który kosztuje 199 zł, ale mamy jeszcze Nemesisa i jesteśmy sobie na prowadzeniu 1 do 0. Bad Trip, Famasik, nowy. Niedawno wszedł do Counter-Strike'a, jeszcze nie miałem okazji go zobaczyć w gierce. No i do tego dwa Monkey Biznesy, które no niestety jak widać nam nie sypły. Lecimy sobie dalej. Orange Dydypad może być drogi, ale czy reszta? Reszta nie dowiozła. Także 1 do 2. Bad Trip znowu, Nemesis, Hydra. Chyba raczej się nie uda. Aczkolwiek sprawdźmy sobie, no niestety się nie udaje. 1 do 3. Orange Dydypad i czy reszta dowiezie? 244, kurde, brakło nam paru złotych. Także lipa straszna. 1 do 4. Hellish, nie wiem co to jest za meczka, też chyba jakaś nowa. Battle Skirt 115 zł, no ale to i tak nam nie wystarcza. Lecimy sobie dalej. 1 do 5. Orange Dydypad, KO Factory. No i Hydra, która no, była najdroższa, ale i tak nam nic nie dała. Mac 10 Propaganda, Orange Dydypad i w końcu mamy proficik. Aczkolwiek no, ten Orange Dydypad mógłby być lepszy, no ale nie ma co narzekać. Ważne, że jest profit 2 do 6. Lecimy sobie dalej. Get Away Case'ik, AK Redline, ok, może ten Redline'ik w połączeniu z Hydrą da coś, ok, Hydra mogła być Factory New, ale ważne, że jest proficik 3 do 6. Gold Tufik z Nemesisem i Monkey Businessem 169 zł, 3 do 7 w takim bądź razie. Mamy kolejnego Gold Tootha, ale to chyba też nie będzie najlepsze połączenie. Przepraszam, Decimatorek, tutaj Gold Tooth w StatTraczku. Także 4 do 7 w tym momencie.
Okej, KO Factory, Bad Trip, Hydra, no to raczej nie jest najlepsze połączenie, chyba że się zdziwię. No jednak się nie zdziwię. 3 do 8. Woodsman, Nemesis i KO Factory. 3 do 9 i czy to będzie 3 do 10 udajemy się na Case Battle? Najprawdopodobniej tak. Tak się też dzieje teraz, także Case Battle, dodaj skrzynkę, jedziemy sobie niziutko. GETAWAY Case 84 zł, 1400 zł za skrzyneczkę na Yester Mode. My sobie możemy zrobić 11 takich. No dobra, to sobie zrobimy, ale zrobimy sobie w dniu dzisiejszym underdoga. No i jeżeli to by siadło, to by było fajnie. No w poprzednim materiale <laughs> przegraliśmy w ostatniej skrzyneczce. Także no dzisiaj może nam się uda wygrać. Fajnie by było. Nie chcę nic dropić, a botom życzę dropnięcia tego skeletona Dopplera. Jeden skeleton Doppler i już jest na plusik bitewka. Także zobaczmy sobie, co tu będzie nam leciało. Oby nie skeleton Doppler. Dobra. Co my tu mamy? Na razie jedyne, co poleciało, to Print Streamek, tutaj u mnie Gold Tufik, a tutaj mamy Motoglovesy Poligony. 8 skrzyneczek do końca i mamy skeletonika pierwszego, ok. Oby tak dalej, tylko nie mi. Zwycięzca na 100% ma profit i to nawet taki solidny, bo obstawiam, że ten proficik może być nawet razy 2. Ale oczywiście no chciałbym, żeby tym zwycięzcą był ja. Tutaj mamy Shadow Daggerki, ok. No i mamy na razie 1200 zł przewagi, ale to na spokojnie, bo właśnie obawiam się, że może coś nam polecieć. Ok, Gucik Emerald 4000 zł. Gucik Emerald Skeleton. Ej widzowie, to się chyba nie dzieje. To się chyba nie dzieje. Ostatnia skrzyneczka nam zostaje i zobaczmy sobie, czy to będzie idealne. Tak jest, wygrywamy sobie. Ile? 55 tysięcy złotych. O kurde, no to był naprawdę potężny odcinek. No dawno takiego nie było. GETAWAY Case, no topka skrzynka naprawdę na Case Battle'u mi siadło. Wam też tego życzę. No a w tym momencie dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie filmu. Życzę miłego dzionka i do usłyszenia w kolejnym. Siemaneczko.